Sylwia jest w Majakach. Widzimy ją w momencie przełomu jej relacji z Marcinem. Pojawiają się mniej więcej te same postaci, które były przy pierwszym sezonie. Wyjeżdża doktor, zostawia ją jakby u władzy. Pojawi się nowa postać, nowy mężczyzna w jej życiu, który początkowo będzie źle zrozumiany, ale może coś z tego wyniknie.
Dzisiaj mam tak zwany dyrektorski dzień, czyli mam jedną scenę w starym, takim bardzo zabytkowym Fiacie, który będzie tutaj w serialu występował przez chwilę. Fiat Balia z 1937 roku, bardzo zabytkowe auto, które też będzie związane z historią mojej postaci. Na pewno dochodzi między mną a Julią, czyli Sylwią, do jakiejś relacji. Czy bardzo bliskiej, no to dowiecie się niebawem.
Mój bohater to Money, choć tak naprawdę Arnold Zdebel. Facet o wybitnych skłonnościach do osiągania sukcesu, <laughs> jak to się mówi, najważniejszy we wsi. Mam swój zakład kamieniarski, mam swojego idola, jest nim Arnold Schwarzenegger. Mam fantastyczne psy i pod wpływem uroku osobistego, wrażliwości głównej bohaterki blondynki naszej, arogancki i dosyć powierzchowny typ troszkę nam się na oczach widzów przemieni w nieco wrażliwszą wersję samego siebie.
Nasza lokalna policjantka, panna Zioło, próbuje zarekwirować broń. Hula Gula czy Hula Pula mówi, że to atrapa. No, a ja usiłuję wpłynąć na nią, żeby pozostawiła tę rzecz i nie wierzyła krętaczom.
To jest według mnie bardzo polski serial, niepodobny właśnie do żadnych zagranicznych, tylko właśnie taki nasz. I myślę, że W tym kierunku powinniśmy się tego absolutnie nie wstydzić, tylko właśnie pokazywać Polskę taką, jaka jest. A my właśnie jesteśmy różnorodni w tym naszym serialu. I piękni, i tacy trochę szemrani, no tacy jak to wszystko, co nas otacza.
Mirek Gronowski to jest po prostu wspaniały, znakomity człowiek, nie tylko fachowiec, ale przemiły człowiek, z którym zwyczajnie bardzo miło się przebywa i on nadaje pewien ton temu wszystkiemu, co się wokół dzieje.
W stosunku do pierwszej części, choć nie wiem, czy to nam przysporzy widzów, bardzo bym chciał, nowych widzów, będzie chyba trochę bardziej realistyczne, takie no może bardziej i prawdziwiej bolące w paru miejscach, ale też radości będą bliższe tych naszych radości pozaekranowych.
Drodzy widzowie, kochani widzowie, serdecznie zapraszam Was na oglądanie nowego sezonu Blondynka number 2. Julia Pietrucha.